Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, mamy dzisiaj czwartek, to jest dwudziesty dziewiąty dzień maja. Mamy dzisiaj, kochani, Międzynarodowy Dzień, czy może nie wiem, czy międzynarodowy, ale Dzień Działacza Kultury, czyli po staremu tak zwanego kaowca. Kochani, działacz kultury, szczególnie z punktu widzenia chrześcijanina, powinien być jednym. Powinien zaprowadzać wszędzie kulturę chrześcijańską. Czyli kiedy go ludzie widzą, jego sposób życia, jego sposób funkcjonowania, to powinni myśleć, o, chrześcijaństwo jest super. Byłoby super, żebyśmy tak żyli, żeby inni zachwycali się chrześcijaństwem. Zapraszam, czołóweczka i jedziemy. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, moi ulubieni, witam was bardzo, bardzo serdecznie tego poranka i bardzo zapraszam na kolejne spotkanie. Mamy dzisiaj czwartek, więc oczywiście ciekawostki. Będzie dzisiaj ciekawostka troszeczkę obrzydliwa, w sensie dla niektórych prawdopodobnie, ale w ogóle to bardzo, myślę, ważna w sensie swoim przesłaniu. Mamy Hanoi, czyli rok tysiąc dziewięćset drugi. Kochani, w Hanoi wtedy oczywiście oni są jeszcze ciągle, to jest Wietnam, są ciągle kolonią, nie są jeszcze samodzielnym państwem. I mamy wtedy w tysiąc dziewięćset drugim roku w Hanoi ogromną plagę szczurów. Kochani, to jest udokumentowana rzecz. Chodzi o to, że wtedy wybudowano kanalizację w Hanoi i ta kanalizacja stała się dla szczurów niesamowitym systemem transportowym, jak się dostawać do różnych domów, również do tej części europejskiej, w sensie tam, gdzie mieszkali Europejczycy. W związku z tym Francuzi zrobili ogromną ponoć akcję zabijania tych szczurów. Chodziło też o to, że one roznosiły choroby i stąd się brało bardzo wiele takich, wiecie, wręcz plag chorobowych, które wybijały mnóstwo ludzi. I zaczęto zabijać te szczury, a żeby zmobilizować ludzi do zabijania szczurów, to ogłoszono taki specjalny konkurs, że dla każdego, kto przynosił zabitego szczura, to dawano mu pieniądze. A nie tyle nawet zabitego szczura, ile ogłoszono to w ten sposób, że za każdy ogon szczura dawano pieniądze. I kochani, jak się łatwo domyślić, bardzo szybko znaleźli się ludzie, którzy postanowili zrobić na tym interes. Byli specjalni szczurzołapi, którzy na początku rzeczywiście zajmowali się po prostu wyłapywaniem szczurów, zabijaniem ich i potem dostawali pieniądze za każdy, za każdego martwego szczura, ale się zorientowali, że przecież można by zacząć hodować szczury na ogony, bo kazano dostarczać właśnie tylko te ogony. Więc hodowali szczury, rozmnażali je coraz bardziej, ucinali im ogony i w ten sposób zarabiali pieniądze. Kochani, skutek był taki, że kiedy akcja się zakończyła, to szczurów było jeszcze więcej niż wtedy, gdy się zaczęła. Właśnie przez tą taką chciwość ludzką, przez tą taką dziwną ludzką naturę, która sprawiła, że zamiast, no właśnie, pomóc, to człowiek to wykorzystał ku własnym celom, nie licząc się zupełnie z innymi i ponoć te choroby przenoszone przez szczury i te plagi chorobowe były jeszcze większe. Kochani, ten przykład z Hanoi, bo to jest rzecz rzeczywiście poświadczona historycznie, To jest coś, co często się podaje na różnych takich seminariach, wiecie, biznesowych, o tym, w jaki sposób źle prowadzić biznes, żeby niby ułatwiając albo dając komuś zarobek, tak naprawdę prowadzić do większych nieszczęść. Ale ja nie o tym bym chciał. Ja bardziej chciałbym o tym, że my bardzo często robimy działania pozorujące, takie, które wyglądają na to, że walczymy ze złem, walczymy z czymś niedobrym, próbujemy coś usunąć, ale to jest tylko pozór. Kochani, chciałem, żebyście dzisiaj, to jest taki psztyczek mały dla każdego z nas, pomyśleli, gdzie macie takie miejsca, gdzie się maskujecie tak naprawdę, a nie walczycie. Kochani, ja mam wiele takich miejsc w życiu, gdzie na przykład mówię o jakiejś swojej walce ze złem, gdzie mówię o tym, że coś robię, gdzie mówię, że nad czymś pracuję, gdzie mówię, że rzeczywiście się starałem, a tak naprawdę nic nie zrobiłem, tylko próbuję zamaskować ten obraz. I kochani, ktoś może mieć wtedy poczucie, super, on podejmuje walkę ze szczurami, będziemy zdrowsi, będziemy mieli mniej niebezpieczeństw, będzie mniej chorób. A się okazuje, że nam się rodzi coraz więcej, że to zło się panoszy, bo ja tylko udaję, że z tym walczę. Kochani, gdzie są te miejsca? Albo wasze prywatne, gdzie sami przed sobą z własnymi grzechami udajecie, że walczycie, albo też może przed innymi, nie? Gdzie po prostu tworzycie jakąś nieistniejącą rzeczywistość waszej nie wiadomo jakiej waleczności i w ogóle stania na straży różnych dobrych rzeczy, a w środku zgnilizna, smród i kanały ze szczurami. Nie byłoby dobrze, żeby tak było. Warto tego udawania jak najszybciej się pozbyć. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie za kolejne spotkanie. Bardzo się z niego oczywiście cieszę. Życzę wam dzisiaj pięknego, najpiękniejszego dnia na świecie. Miejcie się dobrze, a my się widzimy jutro yy, kolejnego dnia. Ściskam, pozdrawiam, błogosławię i do zobaczenia z Bogiem. Pa!